Tak, mam na imię Radek, Radek Janica. Jestem studentem czwartego roku dziennikarstwa na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Jeśli chodzi o świadectwa wiary, jeśli chodzi o wiarę w moim życiu, to niewątpliwie takim od początku wielkim autorytetem byli moi rodzice. To oni nauczyli mnie, no, jak się modlić, jakie mieć podejście do Boga, kim jest Bóg, jak się też z Nim identyfikować i jak postępować w życiu tak, aby otrzymać no, za to nagrodę wieczną. Jeśli chodzi o to, co w moim życiu odegra, odegrało w religii, w mojej wierze takie niewątpliwie istotną rolę, to na pewno także moja posługa ministranta w mojej miejscowej parafii w Długopolu Dolnym, na Dolnym Śląsku w Kotlinie Kłodzkiej. To na pewno jest jeden z takich czołowych bloków, fundamentów mojej wiary. Także tam kształtowało się to wszystko i tam zaczęło się to wszystko prawidłowo formować. Jeśli chodzi o wiarę, wychodzę z założenia, że powinniśmy dawać na co dzień przykład takiego wielkiego, wielkiemu nonkonformizmowi, jeśli chodzi o naszą wiarę. Czyli na każdym kroku w różnych też etapach naszego życia, w kontaktach z naszymi znajomymi, w kontaktach z naszymi przyjaciółmi, powinniśmy właśnie dawać ten, ten przykład żywej wiary i nigdy od Pana Boga się nie odwracać, także w takich błahostkach, czy nawet w rozmowie z przypadkowo spotkaną osobą na ulicy, czy w rozmowie z naszym przyjacielem powinniśmy zawsze patrzeć na te aspekty właśnie wiary. Jeśli chodzi o różnego rodzaju postawy, także na zewnątrz, przede wszystkim na uczelni, gdzie codziennie, co dzień przebywam, także w akademiku, gdzie mieszkam, także w kontaktach z najbliższymi osobami, moimi przyjaciółmi, kolegami, e, dalszymi znajomymi. Jeśli pojawia się jakiś tam dyskurs religijny, no to oczywiście staram się go podejmować. Jeśli jest też taka potrzeba, to oczywiście warto podjąć polemikę, aby jednak wykazać te prawidłowe oblicza wiary. I jeśli ktoś, powiedzmy, ma w jego myślenie jest mniej więcej jakieś negatywne, albo nie do końca rozumie pewne kwestie, to na ile oczywiście jestem w stanie to powiedzieć, opowiedzieć, czy coś wytłumaczyć, no to oczywiście stawiam, staram się taki dyskurs podjąć. No i tutaj w tym wypadku właśnie jest takie istotne podejście tego nonkonformizmu, czyli przyznawanie się do tej wiary na każdym kroku. No i mówienie, mówieniu, że tak powiem, od serca, czyli sursum corda, jak zawsze mówię, w górę serca. Zawsze, zawsze w mojej wierze daję sobie za przykład sentencję, jakieś motta życiowe. Jednym właśnie z takich mott, sentencji życiowych jest cytat słowa Jana Pawła drugiego, który jest także moim wielkim autorytetem, także wielu pewnie ludzi, jeśli chodzi o wiarę, a mianowicie tym cytatem jest Abyśmy wymagali od siebie jako chrześcijan, jako katolików więcej niż wymagają tego od nas inni. To także w kwestii, w aspekcie życia codziennego, abyśmy sami zgłębiali prawdy wiary, to co jest potrzebne, abyśmy sami sięgali do, do źródeł, do Pisma Świętego, a także jeśli pojawiają się pewne dywagacje, dywagacje, wątpliwości, abyśmy umieli dotrzeć do tej prawdy, no, przy pomocy także znajomych, księży, w różnych środków informacji, no po to, aby żyć z tym dobrym przekonaniem, czym jest wiara i jak powinno się postępować na co dzień.